Wychodzi na to, że widz oszukał Buddę i kłamał odnośnie zwolnienia z pracy. Friz pokazał projekt siedziby ekipy, który obecnie realizuje. Federacja Fame mocno rusza z promocją gali oraz znamy ceny pay-per-view. Wychodzi na to, że Budda dał się oszukać widzowi, wysłał mu pieniądze, a cała sytuacja była wymyślona. W jednym z ostatnich materiałów pokazywałem wam sytuację, w efekcie której widz Buddy pracujący w Żabce miał otrzymać karę oraz stracić zatrudnienie. Przyczyną wszystkiego miało być puszczenie na sklepowym tablecie filmu ulubionego youtubera. Jak się potem okazało, widz Buddy nawiązał z nim kontakt oraz poinformował, że konsekwencją takiego działania była utrata pracy oraz łączna kwota, jak to nazwał, mandatu w wysokości 1500 zł. No i Budda opisał całą sytuację na swoim kanale nadawczym oraz opublikował rozmowę właśnie z tym chłopakiem, który puścił film na tablecie. Z niej wynikało, że został zwolniony, dostał mandat, a Budda zdecydował się przekazać mu 1500 zł oraz wyrównać kwotę jednomiesięcznej pensji w wysokości 3200 zł. Natomiast teraz pojawiły się komunikaty, że ta sytuacja nie miała miejsca. Znaczy inaczej, puszczenie filmu na tablecie jak najbardziej miało miejsce, ale konsekwencje, z jakimi miało to się wiązać, po prostu nie występowały. Wczoraj serwis BUB poinformował o wiadomości z biura prasowego Żabki, którą otrzymał w wyniku wystosowania zapytania w sprawie tej sytuacji. Jak możemy przeczytać w komunikacie, z informacji przekazanych przez franczyznobiorczynię zatrudniającą pracownika wskazanego sklepu wynika, że pan nie został zwolniony ani ukarany finansowo. Po otrzymaniu upomnienia słownego przeprosił za swoje zachowanie i nadal wykonuje swoją pracę. Zobaczymy więc, jak rozwinie się ta sytuacja i czy Budda opublikuje jakąś aktualizację, a może wspomniany widz odniesie się po prostu do komunikatu Żabki. 11 dni do gali na Stadionie Narodowym, a co za tym idzie, Federacja Fame przyspiesza z programami oraz dodatkowo poznaliśmy ceny pay-per-view. Jeśli podoba Ci się ten materiał, staw lajka oraz subskrypcję, a pewnie w kolejnych dniach wyskoczy Ci na stronie głównej, ponieważ prawie codziennie o 6 rano macie tutaj takie treści. Wczoraj na kanale Fame pojawił się trailer zapowiadający najbliższe wydarzenie. Po raz kolejny można go ocenić pozytywnie, a większość osób komentujących zwróciła uwagę na dość zaskakującą końcówkę, gdzie możemy zobaczyć trenera Mirosława Oknińskiego oraz Amadeusza Ferrariego.
Będzie się działo.
Będzie leżał, będzie bity, będzie płakał.
Będzie.
Tylko przyjdź na trening.
Będę.
Ua!
Razem ze zwiastunem ruszyła sprzedaż pay-per-view i jest drożej, ale da się kupić ponownie taniej. Ostatnio Federacja Prime zaskoczyła wiele osób podniesieniem ceny transmisji do 50 zł. Podczas aferek natomiast Boxdel informował, że odbiorcy będą zadowoleni z ceny pay-per-view w przypadku najbliższej gali.
Związana z cenami pay-per-view Prime MMA, ponieważ oni tam rzucili Premium Plus za 70 zł i tak dalej. No to mogę wam powiedzieć, że na Fejmie mamy inne ceny.
No, 7 dyszek to już dużo.
I tak, i dokładnie.
To już dużo.
Więc widzowie, Jestem przekonany, że będziecie usatysfakcjonowani.
Po zalogowaniu się na stronę Fame'u widzimy opcję dostępu, która wynosi również 50 zł, natomiast mowa tutaj o bezpośrednim zakupie na stronie federacji. Tak samo jak w przypadku poprzedniego wydarzenia można kupić dostęp na stronie Canal Plus, gdzie cena jest prawie 11 zł niższa. Natomiast jest to oferta subskrypcyjna, dlatego wymaga podpięcia karty kredytowej, subskrypcja trwa miesiąc, następnie przedłuży się na kolejny okres, ale można anulować subskrypcję w dowolnym momencie. Tak więc jeśli nastawiacie się na oszczędność, to właśnie dostęp poprzez platformę Canal Plus jest najbardziej optymalny. Podczas gali Fame 21 co prawda występowały problemy z platformą, natomiast Krzysztof Rozpara w Hejt Parku stwierdził, że nie ma czego się obawiać.
Standardzie.
Widzowie, możecie być spokojni, wszystko jest dopracowane, dopilnowane. Zresztą ostatnim razem, nawet w momencie, w którym pojawiły się jakieś komplikacje, to poradziliśmy sobie z tym, zadziałały systemy backupowe, systemy awaryjne i wszyscy mogli spokojnie obejrzeć galę. Tym razem będzie to troszeczkę w zmienionej formule, tak żeby jeszcze było to lepsze, korzystniejsze, bezpieczniejsze dla naszych widzów.
Wczoraj również odbył się program Face to Face, w którym zobaczyliśmy Pawła Tyburskiego, Normana Parkę, Gimpera oraz Gonciarza. W pierwszej części programu Tybori wraz z Torminem spędzili czas na wymianie zdań, czy Paweł ma szansę w tym pojedynku. Norman również po raz kolejny z okazji swojej walki w Fejmie wymierzył cios przeciwnikowi klapkiem. Druga część programu składała się z dyskusji pomiędzy Krzysztofem Gonciarzem oraz Gimperem. Mieliśmy również agresywny telefon Natana, który ostatecznie nie wpłynął zbytnio na dwóch zawodników i można było wyczuć, że taki styl narracji najlepiej działa na osoby, które słysząc przekaz i wyzwiska wpadają w złość i agresję, a w przypadku opanowania nie tworzy to takiego finalnego efektu, jak słynne programy Clout z Denisem czy Gracjanem. Dodatkowo Gimpera, będąc dokładnym, to Gimpson wrzucił diss na Gonciarza.
Choć miałeś Patronite'a, milion na YouTube i okładki. I tak skończyłeś jako mem i to niepopularny.
Najciekawszym elementem całej sytuacji z nagranym utworem jest fakt, że Krzysztof Gonciarz przechytrzył Gimpera na etapie realizacji teledysku.
I chodzi o to, że miałeś na planie osobę, która nie była do końca ci lojalna.
Mhm.
Była troszkę w porozumieniu ze mną na tym planie.
Okej.
I postanowiliśmy ci z tą osobą zrobić prank na zasadzie, że nie należy ufać Kasi, nie? Ponieważ tą osobą była osoba, która gra Kasię Meciński w tym klipie, czyli Angela Olszewska, <laughs> która i to jest, i tu jest jeszcze drugi, i to jest jeszcze kolejny layer, to znaczy Angela nie jest przypadkową osobą w kontekście tej historii, tylko jest osobą, która została straumatyzowana i bardzo zniszczona, jakby zaatakowana i przez Kasię Meciński.
Wow! Zajebiście. To jest hicior, no. No. No.
A sam Gimper przyznał, że jest pod wrażeniem takiego ruchu.
Szapoba za ten gambit, to było dobre. Bo rozjechałeś mi moją przemowę, swoją przemową i to było bardzo mądre, bo ja miałem plan taki, Że chciałem ci powiedzieć na koniec, że fajnie, że gadaliśmy, spoko, powiedziałeś swoją wersję historii, ale ja trochę pogadałem z różnymi dziewczynami i wpierdam swoje opus magnum, komentarii, kurwa, na kanał na YouTubie. Michałowi zresztą mówiłem, bo miałem podhypować, że widziałem ten materiał mocny w chuj, mielarnia.
To prawda. Jest mega mocny.
I to jest ogólnie prawda, że to jest podsumowanie, kurwa, całego ciebie. Chciałem ludzi zachęcić, że to będzie, kurwa, niby materiał komentarii. To jest diss track, który, wiesz, wiedziałeś, bo Angela była na planie i
Przygotowania do gali mocno się napędzają. Dzisiaj wieczorem premierę będzie miał nowy program, czyli Hejter, w którym na żywo ma pojawić się Amadeusz Ferrari oraz Arkadiusz Tańcula oraz dodatkowo widzowie, którzy będą mogli wejść z nimi w wymianę zdań. Również w ramach promocji wydarzenia mogliśmy wczoraj zobaczyć reklamę w formie baneru na budynku w Warszawie, a do gali zostało 11 dni, więc zapewne możemy spodziewać się prawie codziennych programów. Friz planuje, a tak naprawdę to już po części rozpoczął realizację projektu siedziby ekipy, a wczoraj na Instagramie pokazał mniej więcej, jak to ma wyglądać. Całe, nazwijmy to, uniwersum Friza jest czymś z pewnością imponującym. Co prawda ostatnio skalę jego projektów mógł lekko przyćmić poziom finansowy, z jakim Budda realizował swoje plany, natomiast w perspektywie jego zakończenia twórczości to Friz może zostać twórcą, który działa z największym rozmachem. Wczoraj poinformował o poziomie zaawansowania projektu siedziby ekipy.
Dzionek w biurze dzisiaj, załatwiania, plany, pomysły i działamy nad siedzibą, słuchajcie, mocno, mocno tak naprawdę już mamy pierwszą wstępną wersję taką architektoniczną. Teraz dopracowujemy szczegóły, żeby była druga, już taka bardzo konkretna. No i walczymy z tym tematem.
Z załączonego zdjęcia projektu nie możemy zbyt dużo informacji wyciągnąć, natomiast zdecydowanie teren, na jakim musi zostać to zrealizowane, jest spory. Dodatkowo mamy dwa sporych rozmiarów budynki oraz kolejne dwa mniejsze oraz komentarz: trzymajcie kciuki, żeby chociaż część z tego powstała już w przyszłym roku. Natomiast ja mam nadzieję, że jutro prawie jak codziennie po 6 rano widzimy się tutaj na kanale. Ostatnie dni w świecie influencerów były dość spokojne, więc może przed galą Fejmu to się rozkręci, a może jeszcze coś pobocznego wyjdzie ciekawego. Dzięki wielkie za oglądanie, miłego dnia, siema.